Dobra, panowie. Piękny sezon, kurwa. Wychodzimy, gramy. Bawcie się w piłkę. Bawcie się w piłkę. Nic nie musimy, ej. Nic nie musimy, możemy. A chcemy wygrać wszystkie mecze w tej rundzie. To jest najważniejsze. Wszyscy gonimy. Przód, tył, przód, tył i będzie, będzie fajnie. Bawcie się, uś- dużo uśmiechu. Podawajcie do siebie, żeby nie było jakiegoś kopania, nie ten. Nie denerwujcie się na sędziego. Grajcie. Pełen luz. Dobrym zespołem jesteście. Dawajcie.
Słuchajcie, trener już dwa razy mówił, cel się nie zmienia, mamy wszystko wygrać, więc dzisiaj wygrywamy kolejny mecz, tak? Zacznijmy spokojnie, spokojnie, dajmy sobie dwadzieścia dwadzieścia pięć minut na strzelenie pierwszej bramki, a potem jedziemy dalej, tak? Ale co, skupieni dzisiaj w defensywie i w ofensywie, skuteczni dzisiaj, tak? O bramce nie mówię, bo gramy na zero. Dawaj, Sambor! Dawaj, Okrzyk!
Dawać, idziemy po swoje!
To wygramy!
Hey. Yeah, let's see how you do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this shit forever. And I know whatever they throw at me, brush it off, pick myself up, moving on even better. Baby, it's a letter. Wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on to the next. Fuck this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets.
Jak wygląda pierwsza połowa?
Lepsi jesteśmy, wyprowadzimy jeden zero i piłkarsko lepsi, i fizycznie lepsi. Ja jestem w szoku.
Okay, okay. Hey, let's see how you do under pressure. Yeah. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Yeah. Oh shit, they don't let me shoot a whole clip. Firepower in this coalition. We just turned the field into a demolition. It was desolate, but I had premonition. I was training for war, every exhibition, every extra mission, every enemy listening. Get off.
Wszyscy, chodźcie wszyscy, chodź Heniek, chodź, chodź, coś wam powiem. Nie, tutaj.
Poczekajcie, tu zrobimy chwila.
Ej, panowie, posłuchajcie mnie, kurwa. Zajebista robota. Wygrywacie z zespołem, co trenuje pięć razy w tygodniu, kupią, kopią szczuba do przodu, kurwa. Oni w Anglii nie będą grać. Zwycięstwo, brawo Lechia Gdańsk! Brawo! Kurwa! Pierdolę.
Jak byś podsumował to spotkanie?
No, bardzo ciężkie spotkanie. Bardzo wyrównane. Eee, no i co, stanęliśmy na wysokości zadania. Takie było nasze zadanie, żeby wygrać mecz. Wiadomo, że nasz cel się nie udał, bo mieliśmy wygrać wyżej, ale cieszymy się, że ta runda się zakończyła w zasadzie samymi zwycięstwami. Także optymistycznie patrzymy na najbliższe dwa mecze barażowe i oby w kolejnym sezonie w piątej lidze.